Witam Was serdecznie w drugim odcinku z serii Farma Rose i jesteśmy właśnie u tytułowej bohaterki. Dzisiaj już musimy się wziąć ostro za robotę. Nie mamy hajsu, będziemy musieli zdobyć roślinę do zasadzenia, będziemy musieli zdobyć umiejętność wędkowania, no jedzenie trzeba jakoś zdobyć. No i zobaczymy, co jeszcze będzie się działo, ale jeżeli ten odcinek się Wam spodoba i chcecie, żebym kontynuowała tą serię, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i subika na kanale. To będzie mnie mocno motywowało. A teraz bez zbędnego przedłużania przejdę sobie do rozgrywki. Dobra, tak jak wspominałam, musimy zdobyć jakieś rośliny, ponieważ nie stać mnie na to, żeby kupować nasiona, a jesteśmy akurat w takim miejscu, gdzie dostęp do tych roślin powinniśmy mieć. Ale powiem wam szczerze, ale ładny domek. Piękny jest. Że ja tu nic nie widzę. Może jeszcze nie... O, ale możemy sobie tutaj pokopać, zobaczcie. Jakieś tam znajdźki mamy. Jakieś easter eggi widzę. Uuu. Zostawmy sobie to na później. Ciekawostka taka właśnie widzę, że tutaj... Kurczę, nie mamy żadnych roślin na posesji. W sensie dookoła posesji. To jest jakaś posesja, ale to jest już czyjś dom. Bardzo ładny zresztą. Ale nie nasz. Rose, zgubiłam cię. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Tu sobie kopiesz. Ale może coś tu będzie? Tak bardziej dziko. O, szukaj żab. Kurczę, zaraz się skończy tak, że zarobimy na te nasiona, a nie znajdziemy żadnych. Bo tu naprawdę nic nie ma, widzowie. No coś niesamowitego. Ani jednej rośliny uprawnej. W ogóle piękna jest ta lawenda, co tu rośnie. Ślicznie to wygląda. Myślę, że jak już będziemy mieli hajs na remont domu, to sobie na podwórku posadzimy sporo tej lawendy. To no autentycznie tu nic nie ma. Może jakbyśmy wybrali się gdzieś bliżej miasta, to bym coś znalazła. Ogólnie miejsce jest niesamowite. O, tu mamy ten do łowienia rybków. Tu jest jakiś placyk zabaw nawet. Widzę. O. Tu możemy coś znaleźć. Kurczę, tu jedynie możemy kupić roślinki, bo nic nie ma w tych doniczkach. A już myślałam, że się uda, widzowie. Już byłam pewna, że to jest to miejsce. Ogólnie to chyba nie jest ta pora roku, żeby cokolwiek tu znaleźć. To jest najgorsze. Przecież mamy lato chyba bodajże, tak? Lato. No to jak to w lato nic nie kwitnie, a truskawki. O! Jagoda. Kurczę, ale nie jest wyrośnięta. W sensie nie ma nic na niej. O, króliczek.
Idź się zapoznaj z królikiem. Może zdążysz, nim się skitra. A ja dalej będę szukać jakiejś roślinki, ale wydaje mi się, że naprawdę nic nie znajdę. Bo to jest jakiś żart. Jak ona niby ma zarobić hajs? Z ryb za dużo nie zarobimy. I ten dom też jest piękny. Kurczę, jakoś tak... Tutaj jest coś do kopania. Jakoś tak powiem wam, czuję się rozczarowana. Nie wpadłam na to, żeby wcześniej czegoś poszukać przed odcinkiem. Powiedziałam, że przecież to jest logiczne, że coś będzie rosło tutaj. Przecież to jest wiejska sielanka, więc na wsi raczej wszędzie coś rośnie. Tak mi się przynajmniej wydaje, no. Jakieś dzikie maliny, takie rzeczy, a tutaj nic. Po prostu tylko ta jagoda jedna. No trudno. Czy ty możesz tu łowić ryby? Nie, ale możesz pływać. Jakby co. Jakbyśmy chcieli popływać, to można. Ale ja to wolałabym połowić ryby aktualnie. Ona ma tą interakcję z króliczkiem. No i komitet powitalny nas przyszedł. Jezu, jaki on jest słodki! O, przepraszam za ten decybel, ale Boże, jaki on jest śliczny! Ja chcę mieć króliki. To jest już postanowione. Widzowie, chcę mieć króliki. Poza tym musimy wrócić do domu, a ja nie wiem, gdzie jest dom. Tam jest nasz dom. Musimy wrócić do domu, bo komitet powitalny do nas przylazł. Zaproś sąsiadów. I coś ugotujesz. Nic nie ugotujesz, bo przecież ty nic nie masz. Okej. Nawet nie wiedziałam, że muszę dawać lód do lodówki, żeby mi się jedzenie nie popsuło. Oh my god, to będzie ciężkie. To będzie bardzo ciężkie, widzowie. Dobra, ona wraca i co? To niech ona sobie wraca, a ja wracam do was za chwilę. Okej, ogólnie nie udało jej się dotrzeć na czas, poszli sobie, dodajmy ten lód do lodówki i pójdziemy szukać jakiegoś łowiska w takim razie, chociaż ona jest, zaraz będzie głodna, ale akurat zjeść to sobie możemy poza domem. Ja wiem, że ona ogólnie powinna jeść to, co sama zwierzę, ale póki co nawet nie udało jej się nic zebrać. Nawet nie złowiła jeszcze ani jednej ryby. A nie chcielibyśmy, żeby umarła z głodu w pierwszym odcinku. Ja tu nawet łowiska żadnego nie widzę. Ale ładny dom. <gasps> Jaki on jest wielki.
I tu jest taki traktor śliczny. Boże, ja w ogóle nigdy nie przyjrzałam się tej mapie, tak szczerze mówiąc. No ale jakieś łowisko tu musi być. Dobra, mamy staw. Okej, idź na ryby. A pokażcie mi ją na chwilę jeszcze, czy ona ma już lód w lodówce? Dobra, masz lód, dobra. Ale śmieszne to jest, bo ona ogólnie mieszka bez przyłącza, nie? Więc no nie ma prądu, żeby zasilić lodówkę. Wszystkie światła, które ma w domu, są jak gdyby na świeczki. Jak widzicie, tu są świeczki, świeczki, świeczki. Tutaj są, rozpal te świece, rozpal wszystkie. Nie wiem, czy te świeczki się w ogóle nie chcą palić niektóre. W sensie niby się palą, a się nie palą. No ale w każdym bądź razie, jak widzicie, trochę tych świeczek jest, a i tak jest ciemno jak nie powiem gdzie. Ej, ale piękne jest to oczko wodne. Tak myślę, że można to nazwać oczkiem wodnym. Ślicznie to wygląda. Dobra, moja droga, złów sobie kolację. Mówiąc najprościej. Ale woda jest na pomoście. Jak drepta, to widać tą wodę. Złów sobie coś, proszę cię, bo ja nie chcę, żebyś padła z głodu. Masz jakieś żaby, można to sprzedać. Jakieś swoje zdjęcia, bo robiłam je do miniaturki. Jakaś skamielina. No ale dalej nie ma hajsu. Możesz sobie porozmawiać z tym typem. Jak sobie wędkujecie wspólnie. Wędkowanie łączy ludzi. A, poszedł sobie, fajnie. Fajnie, naprawdę. Tak, lubisz wędkarstwo. Nie no, ale wracaj tutaj, ty masz łowić ryby. Czy ty złowiłaś cokolwiek? Nic nie złowiłaś, wracaj tutaj. Chyba że ten typ zabierze cię na kolację. Ona nawet nie może nic zgrillować, bo nic nie ma. No umrze nam zaraz Simka z głodu, nie? W pierwszym odcinku. Co za wstyd. Nie no, w najgorszym wypadku kupimy nasiona, nie? No bo ogólnie ona może to zdobyć, tak? Więc kupno też jest jak gdyby zdobyczą. Tak samo mogę jej normalnie zamówić jedzenie na dowóz. Nie może jak gdyby nie brać jedzenia znikąd, czyli nie wiem, jak zamówię jedzenie na dowóz, no to ona za to jedzenie płaci jak gdyby, nie? W sensie tak w realnym życiu też jest, ale w realnym życiu nie ugotujesz na przykład zupy, nie mając nic w lodówce, więc sama nic nie ugotuję, no ale będę unikać takich sytuacji, żeby zamawiać. Raczej będę starała się właśnie, żeby ona sobie coś tam zdobywała. O, mam jakąś rybę. Czy ty możesz ją zgrillować? Na przykład? Nie możesz. Okoń, no ale okonia powinnaś móc zjeść.
Ach. Nawet nic nie możesz zawekować. Gotuj bez przyłącza. Super. Potrzebujesz dwie ryby. To mamy misję. Mamy misję, widzowie. Jeszcze jednej ryby potrzebujemy. Moja droga, spisz się, proszę. Szybciej. Nie no, serio, złowiać jakąś część. Boże, teraz mnie wykończy. To jest pierwszy odcinek, a już nie mam do niej cierpliwości. Ona nie jadła nic cały odcinek. Rybka? Jest rybka, dobra. To jest tuńczyk. Dobrze. Gotuj bez przyłącza. Ryba na patyku. W końcu może coś ugotować. Boże, co za cud. Po prostu święto. A potem po prostu... A, trzeba kupić tą doniczkę. Trzeba kupić doniczkę i kupimy jej nasiona, żeby cokolwiek mogła zacząć siać, bo w takim tempie to nic nie zasiejemy. A tego byśmy nie chcieli. Kupimy jej taką ładną doniczkę niebieską, postawimy ją tutaj, ona będzie stricte do sadzenia kwiatów, Boże, kwiatów, do kupowania nasion. No lećże do tego domu, gotuj, bo nam padniesz z głodu. Fajnie, że ona te ryby wyciągnęła z lodówki, jak miała je w ekwipunku, nie? W ogóle taka piękna jest. Jestem nią zauroczona. No ja wiem, że jesteś głodna, tylko chaty nie spal, błagam cię. I tak nieźle ci idzie. Ale jak teraz spalisz chatę, to będzie biednie, bo nie mamy nawet za co jej odbudować. O, udało ci się. Dobra, siadaj, jedz od razu tą rybę. Może nie zamarzniesz dzisiaj w nocy. Miejmy nadzieję. O, chciałabyś z kimś pogadać, ale niestety nie mam nikogo, kogo mogłabym ci tutaj zaproponować. Dobra, kupimy na pewno do hodowli owoców i warzyw. Kupmy też zioła, ale owoców i warzyw to kupmy tak trochę więcej, bo kurczę, no jednak to jest jedzenie, nie? Więc <laughs> no przyda się, żeby... Oh my god, powiem wam szczerze, że zestresowałam się trochę, bo myślałam, że ona tego nie ogarnie. Że nie zje nic, ale zjadła. Raczej jest najedzona. Tak, więc super. Umyjemy nawet za nią talerz. Niech ona... Czemu ty tego nie otworzyłaś? A, otworzyłaś, dobrze. Ale nie wszystko.
Dobra. No i nic ciekawego tak naprawdę tu nie wyszło, no ale z drugiej strony, czego miałam się spodziewać? Winogrona rośnie chyba na krzakach w tej grze, więc posadźmy sobie tutaj rządek winogron. Zawsze to coś do jedzenia będzie później. Sporo tego. Zasiej to od razu, moja droga. Po drugiej stronie pójdziemy z warzywami. Czyli pani marchewka. Albo pan marchewka. Ciężko określić. Korzeń taro jest niepotrzebny, sprzedaję od razu. Papryka jak najbardziej potrzebna. Okej, jabłuszka i banany posadzę, ale na dworze. Szpinak. Na razie robię taki nieład w tej szklarni. Bo bardziej zależy mi na tym, żeby coś posadzić, niż żeby grzyby. One szybko rosną, więc fajnie. Przydadzą się na pewno. A tu jeszcze jest coś. Nawet nie wiem, co to jest, ale posadźmy to. Przede wszystkim to, czego nie zje, to sprzeda, więc jest jakiś plus. Na pewno. Nie wiem, czy potrzebujemy aż 12 bananowców, ale postawimy ich w tle. No i niestety tylko 3 jabłonki, ale też postawmy. Ogólnie mam moda na to, że nie ma czegoś takiego jak sezon w Simsach. Ona po prostu będzie cały rok będzie mogła sadzić te rzeczy i one będą cały rok kwitły, ze względu na to, że po prostu no ciężko byłoby to zrobić sezonami, tym bardziej, że w Simsach te sezony są strasznie głupie moim zdaniem, bo trzeba byłoby co chwilę siać coś nowego, a to jest bardzo trudne do ogarnięcia. Super, że jesteś skupiona. Widzę, że zaraz będziesz też zmęczona. Ale kurczę, już udało się podlać ten teren. Może nie padnie do tej pory. Może uda się to wszystko zasiać. A jeżeli nie, to będzie kiepsko. No wiem, że jesteś smutna, że chciałabyś z kimś porozmawiać. Ale co mam ci na to poradzić, moja droga? Wiecie, co coś już nawet wykiełkowało? Tam grzybki też już kiełkują. Też są latarnie, a co z tego, jak w ogóle nie dają światła. Dasz radę? Ja wiem, że musisz do toalety, jesteś bardzo zmęczona. Mówiłam, że to będzie bardzo pracowity odcinek, a dla niej to naprawdę jest ciężki odcinek. O, światełka się zapaliły w końcu. Dobra, jeszcze tylko to podlej. Kurczę, jeszcze ten na dworze, zapomniałam o nich. Dobra, nie, najpierw skorzystasz z toalety i się prześpisz, a potem przyjdziesz tutaj i posiejesz, bo boję się, że mi zejdziesz. Tym bardziej, że znowu nie masz nic do jedzenia.
A nie musisz podlewać terenu. A, bo czujesz się zbyt nieswojo, to wcale się nie dziwię. Jesteś śpiąca, zmęczona i zaraz zaśniesz na kiblu. Więc, a, właśnie o tym mówiłam. No idź do tego łóżka. Dobra, Rose niech się prześpi. Kurde, ona jest już głodna. A tu nie ma nic, co mogłaby zjeść. A ja kupię, nic jej nie zostawiłam z tego, co kupiliśmy jej. Ale możemy zrobić w taki sposób, że weźmiemy sobie jeszcze jedne nasiona, kupimy po prostu. Kup nasiona. Myślę, że warzyw. Zobaczymy, co się trafi. Jak wstaniesz, to mi to otwórz. A czemu ten czas nie pędzi? Pędź, czasie, pędź. Jest już bardzo głodna. Bardzo głodna jest. Dobra. Zjedz to. Zjedz groszek i zjedz paprykę. Ale groszek nie cały zjedz, bo trzeba go zasiać, bo nie mamy groszku. Groszek trzeba zasiać. To groszku nie jest, dobra? Groszek zasiej jeszcze. Ja wiem, że już posiałaś. Ja wiem, że ta marchewka nie da ci jakoś dużo tego głodu i ta papryka też ci nie zaspokoi jakoś tego głodu super. Ale no musisz, niestety. Potem podlej teren, a potem pójdziesz się wykąpać. Ważne, że zjadłaś cokolwiek i że nie umierasz z głodu. Och, widzowie, to było strasznie stresujące. Myślałam, że wysłać ją na studia, ale potem z tego pomysłu zrezygnowałam. Stwierdziłam, że lepiej, żeby ona się poddała jednak. A, fajnie. Poszłaś sobie zwymiotować. Genialnie. Wiesz, ty zjadłaś zemsta natury. Co tam było napisane? Boże, naprawdę? Przecież warzywa się je. Bo to się je sieje, żeby je zjeść. Dobra, idź się wykąp. A zaraz zajmiemy się po prostu dalej tą plantacją, nie wiem jak to nazwać, tą szklarnią i twoim polem. Masakra po prostu. Zbuntowany rośliny. Kto to widział? Czy ty cokolwiek możesz... Super, już nie masz lodu znowu.
O matko bosko, strasznie to będzie trudna rozgrywka, już to widzę. Gotuj. Nie ma tu ani jednej rzeczy, którą możesz ugotować. Genialnie. Zaraz zobaczymy na gotowanie bez przyłącza, co tam ciekawego nam. Dodaj lód, a potem gotuj bez przyłącza. Nie mamy nic znowu. No będzie aha na tych mściwych roślinach, no bo jak inaczej to zrobić. Teraz zobaczę, ile kury kosztują. Tylko że kury mnie wkurzają, bo one uciekają. To jest duży minus. Dobra, zjedz tą marchewkę i zjedz tą paprykę. Mam nadzieję, że się nie rozchorujesz znowu. Aha, zjadłaś to i w ogóle ci nie urósł głód. Super. Ty nie podlałaś tego jeszcze, nie? No oczywiście, że nie. Nie dałaś rady. Cały odcinek będziemy siedzieć w tej szklarni, póki ona nie ogarnie tej sytuacji ze szklarnią. Tak patrzę, czy dookoła coś ciekawego nie rośnie. Ale nic takiego nie widzę. Więc chyba wybierzemy się na ryby. Może też spotkamy kogoś, z kim ona mogłaby sobie poplotkować, bo szczerze mówiąc słabo jej to idzie ostatnio. No niby grzyby też mogłaby zjeść, nie? Ale jeszcze marchewka tu wykwitła, dobra. Musisz znaleźć kogoś do pogawędzenia. A ja potrzebuję, żebyś troszkę łowiła ryb, więc idź na rybę i może kogoś spotkasz. O, a to co to jest? O, bierz cały plon, nim zaczniesz. Malinki tu są, moi drodzy, malinki. Super, a teraz idź na ryby. A to jest jeszcze jagódka. Zaraz też zbierzemy jagódka. Laleczka voodoo. Nie no, sprzedaję 1000! O jacie. Nie no, dobra, to mi poprawiło humor. Teraz to wiecie. Idź na ryby. Możesz sobie zjeść jedną malinę, jak chcesz, jak jesteś głodna. A jesteś bardzo głodna. Nie, no nie umieraj mi z głodu. Złów jakąś rybę, proszę cię. Za każdym razem to samo.
Oh my god. Jeszcze się posikała, nie wytrzymam, widzowie, nie wytrzymam. Co mam zrobić z tą kobietą? Wiecie co, zróbmy taki wyjątek, z uwagi na to, że to jest początek i zamówmy jej coś do jedzenia po prostu. Bo naprawdę ona padnie nam z głodu. Zamówmy butelkę mleka, cebulę jedną, możemy wtedy ją zasiać. Jedną cytrynę, czekoladowe jajo. Czekoladowe mleko też możemy zamówić. Fasolkę szparagową mamy, granat. Jabłuszko mamy, jagodę mamy już. O, jajka zamówmy. Tak, z 10 jajek zazwyczaj się kupuje. O, jesiotry. Z uwagi na to, że wyłowiła sobie tą, wiecie. Małą sałatę jedną. Za tą jej... Boże, jak to się nazywa? Laleczkę voodoo. Boże, moje myślenie dzisiaj już naprawdę pada. Za tą jej laleczkę voodoo możemy jej zrobić duże zakupy. O tak. Jeden ser i jedną truskawkę. No i jedną wiśnię. Ziemniak, jednego łososia i właśnie poszły wszystkie pieniądze, które Violet, może Violet, no Violet, bo ona nazwisko ma Violet, które nasza Simka zarobiła. Ale zobaczcie, jak się obje. Tylko trzeba pilnować, żeby jedzenie się nie zepsuło w lodówce. Dodaj lód. No dawaj, Rose. Ja wiem, że jesteś zmęczona, zła i w ogóle, ale wiesz. Odbierz od tego pana dostawę. A potem dodaj lód. <laughs> Taka śmierdząca, Boże. Ten dostawca nie ucieknie, to jest cud. Możesz go chwilę zagadać może. Daj mu napiwek. Przyjazne powitanie. Ja wiem, że jesteś zła, zmęczona.
Sula.
Boże, ona jest naprawdę biedna dzisiaj w tym odcinku. Serio. Jest mi tak szkoda. Ej, a gdzie ona rozpakowała te zakupy? A, tutaj. Dobra, weź prysznic. I potem tak. Gotuj bez przyłącza. Możesz zrobić rybę znowu. No dobra, to zrób znowu tą rybę. Dlaczego możemy użyć jajek w takim razie? A, chleb potrzebujemy. A do chleba brakuje nam cukru. Mogliśmy kupić chleb. No cóż. Kupimy cukier. I zrobimy chleb w takim razie. A potem możesz sobie jeszcze wypić mleczko. A wypij sobie czekoladowe. Zasłużyłaś. Znowu się sikałaś? Ile razy ty będziesz lała? Miśka, musisz zjeść. Boże święty, już ten odcinek trwa chyba z godzinę. Nie no, nie wiem ile trwa, ale na pewno bardzo długo. Dobra, ogarnę ją i idę stąd. W sensie i kończę ten odcinek. Bo przecież tak nie może być. Idź się wykąp. Jak skończysz jeść i już sobie pogadasz z nim. Mam nadzieję, że nie ucieknie, jak będziesz się kąpać, ale nie chciałam, żebyś go zasmrodziła. Więc potem tak przyjaźnie im tam gadaj coś, przyjaźnie, plotka. O, poszedł sobie. No trudno. Przeżyjemy. Na pewno musimy zebrać cały plon. Dobra widzowie, ja myślę, że tutaj skończę ten odcinek. W następnym odcinku zaczniemy sobie od zbiorów standardowo. I co? Mam nadzieję, że odcineczki Wam się podobają. Widzimy się w następnym. Do zobaczenia. Cześć!